Hello everyone i witam was w recenzji kolejnego odcinka w serii pierwszej, czyli Boom Town. I jest to dość wyjątkowy odcinek w tym sezonie, tak bym powiedział. E, według mnie jest to taki najbardziej wyróżniający się odcinek w tym sezonie pod tym kątem, że nie do końca do niego pasuje. Jest takim odcinkiem, który najbardziej odbiega od takiego standardowego odcinka serii pierwszej. I myślę, że jest to głównie spowodowane tym, że jest on taki spokojny i panuje w nim taka dziwna atmosfera. E, tak jakbym powiedział, że wiele odcinków w tym sezonie jest takimi odcinkami bardziej położonymi na akcję albo na jakieś emocje między bohaterami. Tak tutaj lądujemy z powrotem na ziemi współczesnej, mamy jakieś nawiązania do poprzednich odcinków, mamy naszą ekipę, która sobie ze sobą rozmawia, prowadzą jakieś tam fajne dialogi. Fajnie bardzo, że Mickey dołączył do ekipy i poznaje się jakby z kapitanem Jackiem. I jednocześnie mamy powrót kosmity, który już wcześniej się pojawił. Mamy tutaj panią slitheen główną. Nie będę mówić jej pełnego imienia, bo i tak za chwilkę pewnie zapomnę, bo będę musiał sprawdzać ponownie. I mamy jakieś tam kontynuację jej złego planu. I doktor bardzo szybko się z nią rozprawia wraz z ekipą i dostajemy ten bardzo, bardzo długi fragment, kiedy po prostu sobie z nią siedzą w Tardisie, rozmawiają, później siedzi, siedzi z nią doktor w restauracji, sobie rozmawia, w międzyczasie Rose sobie rozmawia z Mikim. Ten odcinek jest taki właśnie bardzo, bardzo spokojny, jest jakby dużo właśnie takiego spokojnych rozmów. Możemy poprzebywać sobie z tymi bohaterami, pomyśleć nad, nad, nad jakimiś takimi bardziej e, dużymi konceptami właśnie. Tutaj tym głównym konceptem jest e, to, czy doktor tak naprawdę zabija e, tą Slitheenkę, zabierając ją na jej własną planetę, jeśli wie o tym, że jej ludzie, jej rasa ją po prostu zabije. E, jest to bardzo ciekawy temat. E, doktor ma od razu bardzo konkretną opinię w tym temacie, ale ciekawie jest zobaczyć, jak inni bohaterowie e, męczą się trochę z myślą o tym i nie chcą jakby w pełni, w pełni pomyśleć, co, do czego prowadzą ich czyny. E, I uważam, że po prostu gdyby można było jakby tę atmosferę, która tam panuje, przedstawić za pomocą e, w jakiejś formy wizualnej, to ja sobie wyobrażam, że ten odcinek byłby taki pełny takiej mgły, takiej gęstej, gęstej, dusznej mgły, kiedy oni właśnie między sobą rozmawiają, kiedy ona próbuje wycisnąć z nich taką Nie wiem, czy współczucie to jest dobre słowo, taką litość bardziej w pewnym sensie. E, uważam, że jest to bardzo, bardzo ciekawe i e, osobiście uważam, że mimo, że mam takie wrażenie, ten odcinek nie do końca pasuje do tego sezonu i wydaje mi się, nie pamiętam już szczerze mówiąc zakulisowych spraw, ale trochę mi się wydaje, że on był takim trochę zapełniaczem, jakby brakowało im tego jednego odcinka i musieli coś na szybko wymyśleć, to uważam, że wpisuje się tutaj idealnie pod tym kątem, że przed chwilą mieliśmy bardzo, bardzo dużą epicką przygodę z pustym dzieckiem, dwuodcinkową i teraz mamy taki jeden odcinek wyciszenia przed finałem i uważam, że jest to genialny pomysł. Że przed, to jest podobnie jak w konstrukcji samego filmu, że jeśli mamy film kinowy, to jakby przed samym finałem potrzebujemy takiej chwili na oddech. No tutaj jest to cały odcinek, czy, czy dałoby się to zrobić inaczej, żeby zachować jakby ten właśnie fragment na oddech? Nie wiem. Cały odcinek to jest jednak sporo, ale uważam, że na pewno nie wyszło to serialowi na minus. Jest to bardzo, bardzo fajny koncept i też fajnie, że mamy nawiązanie do tego odcinka z duchami The Unquiet Dead, z tą szczeliną w czasie, która przebiega w tym miejscu. Mamy powrót Slitheenów z przyszłości, mamy też tutaj jakby większy nacisk położony na tą historię Bad Wolfa. To jest jakby bardzo fajnie, że właśnie też możemy pomyśleć nad tym wszystkim, co się wydarzyło i jakby wrócić wspomnieniami do poprzednich odcinków e, tak bardziej naturalnie niż dopiero na sam finał, że o, tutaj jest finał, wszystko się dzieje, teraz musimy sobie przypomnieć wszystko, co się wydarzyło w tym sezonie. Jest to takie bardziej naturalne wykorzystanie właśnie tego przedostatniego odcinka przed finałem do takiego spowolnienia akcji, przypomnienia sobie wszystkiego. E, sama Slithinka też wypada tutaj dużo, dużo lepiej niż w oryginalnym odcinku ze Slitheenami. Tam jednak było ich dużo i był duży nacisk położony na to pierdzenie i tak dalej. I tutaj poznajemy ją jako osobę. I to jest coś, co według mnie często by się przydało w obecnym Doktorze, żeby poznać Vylana jako osobę, którą możemy, możemy jej nawet współczuć w niektórych rzeczach, gdzie możemy się zastanowić, czy ona naprawdę jest taka zła, czy naprawdę zasługuje na to, co, co ją spotka. I wydaje mi się, że to jest właśnie też tutaj bardzo fajnie wygrane, że udało się z tych Slitheenów zrobić coś więcej, bo gdybyśmy mieli tylko tamten odcinek ze Slitheenami, ten pierwszy, to ja bym w swojej głowie też, wydaje mi się, że spisał ich jako pierdzących kosmitów i nara do widzenia, ale dzięki temu, że mamy też tutaj tą taką bardziej prywatną historię, to kiedy myślę o tych Slitheenach, to myślę przede wszystkim o tej jednej Slitheence, która jest właśnie w tym odcinku. I myślę o tym, co robiła w poprzedniej historii i co robi w tej historii. I to według mnie zdecydowanie działa.
Nie wiem, co mam wam więcej tutaj szczerze mówiąc powiedzieć, bo no w tym odcinku nie dzieje się aż tak dużo. Jest mi bardzo szkoda Mikiego i tego, jak Rose go potraktowała, i według mnie to jest taki pierwszy odcinek, w którym bardzo mocno widać, jak źle Rose traktuje Mikiego i jak bardzo Miki jest jej oddany, bo mimo, że oni tak trochę są razem, trochę nie są razem, bo niby są, ale niby Miki wie, że ona ucieka z obcym facetem w kosmos i widzi, że tam coś się może dziać między nimi. Jednocześnie nigdy nie zerwali tak naprawdę. I Miki się zaczął z kimś innym spotykać, Rose się czuje zazdrosna, ale przecież Miki też się czuje zazdrosna o nią i doktora, i teraz jeszcze Jacka. No jest to bardzo, bardzo ciekawa relacja. Wydaje mi się, że można było to napisać trochę lepiej, żeby napisać po prostu taką trudną historię między Rose i Mikim, tego właśnie, że nie do końca są razem, ale jednak wciąż do siebie coś czują, ale taka jest dziwna sytuacja, ale można to było napisać w taki sposób, że oni obydwoje by się wydawali takimi trochę ofiarami sytuacji, a wydaje mi się, że jest to napisane w taki bardzo jednostronny sposób, że mamy współczuć Mikiemu, a Rose jest tutaj e, trochę dupkiem. E, natomiast samo zakończenie też jest taki trochę znikąd, że nagle tutaj e, po podłączeniu tej maszyny Slithinki do Tardisa, TARDIS otwiera szczelinę, jest tutaj wielkie boom boom się za chwilę zrobi, to jest taki trochę whatever, ale ten odcinek się jednak skupił na tych emocjach i tych rozmowach bardziej, więc y, mam wrażenie, że to jest tylko dopchane na, na siłę i to mi też jakoś szczególnie nie przeszkadza. Y, fajnie, że też się to światło z TARDISa pojawiło w tym odcinku, fajnie jakby też się pojawiło może gdzieś wcześniej, żeby była większa podbudówka pod finał, no ale fajnie, że jest chociaż tutaj. No i też mi się podoba to zakończenie wątku, że doktor tak naprawdę dał jej drugą szansę, czy tam TARDIS dał jej drugą szansę i może przeżyć swoje życie jeszcze raz. Uważam, że jest to spoko. I też to fajnie będzie przechodziło jakby w kolejny odcinek w finał, ale o tym porozmawiamy w finale. Także to chyba byłoby na tyle z mojej oceny, z mojej recenzji tego odcinka. Wiem, że nie, po- nie powiedziałem zbyt dużo szczegółowych rzeczy, ale też mi się wydaje, że to jest taki dość prosty odcinek, w którym nie ma aż tak dużo rzeczy do jakby rozkładania na czynniki pierwsze, a ja nie czuję się osobą, która jest... E, ja nie czuję się osobą, która powinna się wypowiadać na filozoficzne tematy. E, I tyle. Nasza ekipa jest bardzo fajna i bardzo żałuję, że, że nasza ekipa jako doktor Rose, Kapitan Jack i dodatkowo taki plus minus Mickey nie pojawiała się częściej, tylko tak naprawdę w tym odcinku. E, I myślę, że odcinek dostanie ode mnie taką siódemeczkę, bo jest fajny, jest przyjemny, ale też jednocześnie nie ma w nim aż tak dużo jakby kontentu samego w sobie, żebym mógł go postawić wyżej. On działa bardzo dobrze w kontekście tego sezonu, w kontekście właśnie tej przerwy, po-, małej pojedynczej przerwy między tymi dwiema dwuodcinkowymi, bardzo dużymi historiami w tym sezonie. E, fajnie, że mogliśmy spędzić trochę więcej czasu z bohaterami, ale też po prostu, no jakby nie ukrywam, nie ma w tym odcinku aż tak dużo kontentu, e, żebym mógł to ocenić wyżej niż ta siódemka, co nie znaczy, że mam jakby dużo do zarzucenia mu. E, po prostu uważam, że jest to fajny odcinek w fajnym miejscu, fajnie, że jest. E, pewnie można było napisać coś lepszego, ale jest w porządku. Dajcie znać, co wy sądzicie o y, Boom Town i zapraszam was do kolejnych materiałów, między innymi do recenzji dwuodcinków, dwuodcinkowego finału serii pierwszej. Do usłyszenia.
I swear. Six feet tall and with tusks.
You lying through your teeth!
I mean, it turns out the white things are tusks, and I mean tusks. And it's woken, and it's not happy. And we're all standing there, fifteen of us, naked.
How could you not know it was there?
Naked!
And I'm like, oh, no, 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 it's got nothing to do with me. And then it roars, and we are running. Oh, my God, we are running. And Brockovich falls. So I turn to him, and I say, that's my line!
I knew we should have turned left.
I don't believe you. I don't believe what you say ever. That is so brilliant. Do you ever get
<laughs> No, I just picked him up and went right for the ship. Full throttle, didn't stop till I hit the space lanes. I mean, I was shaking. It was unbelievable. I'm, I'm freaking me out. And by the time I got there, I was fifteen light years away, and I realized I'm like this.
And I was having such a nice day.